Jesteśmy w hali sportowo-widowiskowej R C S-u, gdzie już za moment Zagłębie Lubin podejmie Górnika Zabrze. To mecz dziewiątej serii P G N I G Superligi Piłkarzy Ręcznych. Jest na kole Jakub Adamski, jest też pierwsza bramka Roman Czyczykało. trzydzieste czwarte trafienie, szybka bardzo odpowiedź Zabrzan Izo Slajters. Fantastyczna teraz bardzo szybka akcja Jakub Bogacz. Bartłomiej Tomczak jest na lewym skrzydle. Izo Slajters nie decyduje się na rzut. Łukasz Gogola e, mocno trzymany za koszulkę. Zagłębie mogło przed chwilą prowadzić różnicą czterech bramek, a jest osiem do sześciu. Michał Stankiewicz. Jan Czuwara wyskoczył mocno ze środka. Tak wyrównany bój możemy mieć tutaj do samego końca. Piłka teraz pięknie na lewe skrzydło. Za plecami podaje Gogola Jan Czuwara. Trafia, jest remis. Włączył się to też Czuwara. Bądzior, Dudkowski do Marka Daćki. dwanaście do dziesięciu. Bardzo ładna teraz akcja przyjezdnych. Odpowiedź też z koła. Tomasz Pietruszko. Buszkow, Slajters, Kondratiuk, Krzysztof Łyżwa, trzydziestoletni zawodnik pojawił się też na parkiecie po raz pierwszy. Nie ma Łukasza Gogoli, tego, który cztery bramki zdobył, ale kapitalnie go zastępuje Krzysztof Łyżwa. dwanaście czternaście. Widzieliśmy Pawlaczyk, Kupiec, Czyczykało. Stankiewicz, fantastycznie, piłka pod nogami Jakuba Skrzyniarza. Trafienie numer dziewiętnaście dla Górnika, Bartłomiej Tomczak, Krzysztof Łyżwa, Slajters, piłka do Jana Czuwary, Adrian Kondratiuk już do Łyżwy, Łyżwy, Łyżwa wrócił w lewą stronę, rzuca lewą ręką. Blokowany teraz Mikołaj Kupiec. Kupiec jeszcze raz próbował Gębala, miał sporo miejsca, teraz ma jeszcze więcej, ale co z tego? Jakub Skrzyniarz dwukrotnie kapitalnie interweniuje w tej sytuacji. Już jest tam Izo Slajters, Kondratiuk do Slajtersa. Strata teraz Krystian Bądzior. Świetny przechwyt, też dobry rzut.
Dobre wejście Krawczyka. Jest też trafienie Paweł Krawczyk. Piłka jednak nie trafia na rozegranie Izo Slajters do Krystiana Bądziora. Próbował sprytnego rzutu Marcin Schodowski, jednak się w tym wszystkim połapał. Jest trafienie. Ciekawe, czy jeszcze jedną szansę na akcję ofensywną dostanie Paweł Krawczyk. Kondratiuk fantastycznie teraz do Izo Slajtersa. Jan Czuwara. Jakub Skrzyniarz najlepszym zawodnikiem meczu Zagłębia z Górnikiem. Bramkarz trójkolorowych Zagłębie przegrywa z Górnikiem Zabrze dwadzieścia do szesnastu. Piotr Merchelski, Polsat Sport. Do usłyszenia.